No dobra, witam Was bardzo, bardzo serdecznie na Japce, jesiennym przeglądzie kapel. Chwilę będę gadać, nie za długo, bo tu muzyka jest najważniejsza. Było to moje marzenie, żeby wrócić właściwie do tradycji, które pamiętają tutaj co niektórzy jako bajtle, czyli do przeglądów kapel tutaj właśnie na tej scenie, która pewnie wtedy wyglądała jeszcze inaczej. No i tak pomyślałam, że fajnie by było wrócić do tego. I oto tu jesteśmy. I pierwsze, co chciałabym powiedzieć, to złożyć ogromne podziękowania Gośce, bez której to by się nie udało, która bardzo mi pomogła i mega się zaangażowała w Japkę. Adasiowi, który w ogóle wymyślił, uważam, że genialną nazwę, która mam nadzieję wiele lat będzie po prostu sobie funkcjonować tutaj i tych ludzi tutaj będzie coraz więcej i Dom Kultury zacznie się pocić, jak to robi, kiedy jest bardzo dużo ludzi. Więc i całemu mojemu zespołowi, Wioletce, która tutaj panuje nad papierami, bardzo wam dziękuję, że uwierzyliście w ten pomysł i dzięki temu on się może dziać. Teraz wam przedstawię jury szanowne. Zaczniemy od Jacek Karbon-Hardyk. To wiecie, to są też podpowiedzi dla zespołów, bo gdzie tutaj trzeba położyć nacisk, co oni tam lubią najbardziej. Główny redaktor Radio SOK, chociaż już się ponoć odmienia. Pasjonat, miłośnik muzyki od młodzieńczych lat, muzyczny podróżnik, który lubi odkrywać nowe horyzonty i prezentować je podczas audycji, dając słuchaczom tropy do dalszej eksploracji. To ktoś tutaj będzie miał taką szansę, podejrzewam, dzięki obecności Jacka. Jego ciekawość wzbudzają artyści nietuzinkowi oraz wychodzący poza schematy. Ceni sobie szczerość, pasję i autentyczność przekazu. Menadżer klubu U Bulka, organizator koncertów i festiwali, pracownik Sulęcińskiego Ośrodka Kultury. Dzięki, Jacku, że się zgodziłeś. Kolejny przedstawiciel jury, Marek Popis, muzyk, gitarzysta, kompozytor, absolwent Akademii Muzycznej w Poznaniu. Współpracuje z wieloma muzykami oraz zespołami, m.in. Jafia, Piąta Pora Roku, Polski Zespół Ludowy, kompozytor muzyki do spektaklu Normalka oraz spektaklu muzycznego Życie Raz. Obecnie nauczyciel w klasie gitary w Państwowej Szkole Muzycznej w Strzelcach Krajeńskich oraz dyrektor Gminnego Ośrodka Kultury w Zwierzynie.
Dzięki. I tutaj sobie Jacka zostawiłam kolejnego na koniec. Jacek Dżako Filipek. Jacek to człowiek orkiestra, animator i menadżer kultury w jednym. Dodatkowo muzyk, redaktor radiowy, piechur, wędrowiec, piwosz, smakosz i awanturnik, a od 9 lat również dyrektor Sulęcińskiego Ośrodka Kultury. Jacka sobie zostawiłam na koniec, ponieważ Jacek bardzo mi pomógł i myślę, że dzięki jego propozycji, że Radio Sok i Lubuskie dobrze rokuje, żeby oni również współpracowali z nami, byli naszymi patronami medialnymi. Jestem przekonana, że dzięki temu mieliśmy, słuchajcie, aż 35 zgłoszeń. Jak na początkujący festiwal to jest naprawdę bardzo, bardzo fajnie. Mieliśmy dużo słuchania fajnej muzyki. Wybraliśmy spośród nich 10 zespołów, z tym, że 3 nie dojadą, <laughs> ale 7 zespołów będzie i teraz oto Adasiu, zapraszam, to będzie nasz, on będzie nas tutaj wiódł przez te wszystkie drogi i zapowie pierwszy zespół.
Witam. Jako pierwszy zespół zaprezentuje się zespół.